A na stronie sto trzeciej książki Skutecznie wyleczyć choroby nowotworowe, część pierwsza, napisaliśmy tak. Jednym z ważniejszych elementów profilaktyki przeciwnowotworowej, proszę sobie wyobrazić, jest aktywność fizyczna. Jeżeli my się będziemy ruszali, to uruchamiamy profilaktykę antynowotworową. Musimy się ruszać, musimy uprawiać sport. To jest właściwie podstawa. Bez niej zdrowia nie ma i nie będzie. Nie tylko w kontekście chorób nowotworowych, ale także wszystkich innych chorób przewlekłych, więc jeżeli myślimy o zdrowiu, musimy się ruszać. Należy więc regularnie uprawiać sport, dbać o właściwe utrzymanie masy mięśniowej, choćby dlatego, że w mięśniach magazynowany jest glutation, aminokwas stanowiący naturalne paliwo dla białych krwinek, które z kolei odpowiadają za eliminowanie drobnoustrojów mogących prowadzić do pojawiania się w organizmie zakażeń, a w ostateczności także do wystąp- wystąpienia nowotworu. Ruch jest podstawą, ruch to zdrowie. Tutaj o tym piszemy.